This video was made possible by Brilliant, a math and science problem-solving website that makes learning fun and rewarding.
W książce o genealogii moralności Nietzsche przeszukuje historię w poszukiwaniu źródeł moralności.
In On the Genealogy of Morals, Nietzsche searches through history for the origins of morality.
Mówi w niej o tym, jak niektórzy ludzie używają moralności jak smyczy do kontrolowania innych.
And in it, he talks about how some people use morality like a dog leash to control others.
Używają moralności, aby skłonić ludzi do robienia tego, czego chcą.
They use morality to get people to do what they want.
To interesujący pomysł z wieloma implikacjami, ale interesuje mnie zbadanie jednej konkretnej wersji tego pomysłu.
It's an interesting idea with lots of implications, but I'm interested in exploring one particular version of this idea: playing the victim.
Granie ofiary. Ktoś, kto odgrywa ofiarę, jest przykładem kogoś, kto wykorzystuje moralność do zdobycia władzy.
Someone who plays the victim is an example of someone who uses morality to gain power.
I to właśnie chcę zbadać w tym eseju.
And that's what I want to explore in this essay.
Ale zanim zrozumiemy, co to znaczy grać ofiarę, musimy zrozumieć, co to znaczy być ofiarą.
But before we can understand what it means to play the victim, we need to understand what it means to be a victim. For this essay, we can define a victim as someone who is taken advantage of by another person.
Na potrzeby tego eseju możemy zdefiniować ofiarę jako kogoś, kto został wykorzystany przez inną osobę. Akt wykorzystania kogoś możemy nazwać przestępstwem.
And we can call the act of taking advantage of someone a crime. And typically, what we want for all victims is justice.
Zazwyczaj tym, czego chcemy dla wszystkich ofiar, jest sprawiedliwość. A sprawiedliwość, o której mówił Nietzsche, może być rozumiana jako oddanie ofierze tego, co zostało utracone w momencie popełnienia przestępstwa.
And justice, as discussed by Nietzsche, can be thought of as giving back to the victim what was lost when the crime was committed.
Innymi słowy, można myśleć o sprawiedliwości jako o spłaceniu długów.
In other words, we can think of justice as the repaying of debt.
Przestępca musi spłacić dług, który zaciągnął, wykorzystując ofiarę.
The criminal must repay the debt they acquired by taking advantage of the victim.
Nie twierdzę, że to właśnie oznacza sprawiedliwość, ale jest to sposób, w jaki wiele osób rozumie sprawiedliwość, a ta definicja jest ważna w kontekście tego filmu.
I'm not saying this is what justice means, but this is a way that many people understand justice, and this definition is important in the context of this video.
Więc co to znaczy grać ofiarę?
So what does it mean to play the victim?
Co odróżnia prawdziwą ofiarę od kogoś, kto gra ofiarę?
What separates a genuine victim from someone playing the victim? A genuine victim was actually taken advantage of, but someone playing the victim wasn't.
Prawdziwa ofiara została faktycznie wykorzystana, a ktoś grający ofiarę nie.
And how do you determine whether someone was actually taken advantage of?
A jak ustalić, czy ktoś został faktycznie wykorzystany?
It comes down to consent.
Sprowadza się to do przyzwolenia. Ktoś jest wykorzystywany, gdy jego obecność jest wykorzystywana w sposób, na który nie wyraził zgody.
Someone is taken advantage of when their presence is used in a way they didn't agree to.
Tak więc prawdziwa ofiara nie wyraziła zgody lub nie była w stanie jej wyrazić.
And so a true victim did not give consent or was not in a position to give consent, such as in the case of a child or someone who was severely intoxicated.
Na przykład w przypadku dziecka lub osoby, która była poważnie zatruta. Ale ktoś, kto odgrywa ofiarę, wyraża uzasadnioną zgodę, a następnie twierdzi, że jej nie wyraził.
But someone who plays the victim gives legitimate consent and then claims they didn't.
Albo twierdzi, że ty wyraziłeś zgodę na rzeczy, na które nie wyraziłeś zgody lub na które nie byłeś w stanie wyrazić zgody.
Or they claim you consented to things which you didn't consent to or were not in a position to consent to.
I'll explore what both cases look like a little later on.
Zbadam, jak wyglądają oba przypadki nieco później.
So why would someone play the victim?
Dlaczego więc ktoś miałby grać ofiarę? Mówiąc prościej, grają ofiarę, aby ktoś uratował ich od problemów.
To put it simply, they play victim so someone will save them from their problems. They're looking for a rescuer.
Szukają ratunku.
And how do they get people to save them?
A jak sprawić, by ktoś ich uratował?
Someone who plays the victim has two main weapons: obligation and guilt, and pity and disgust.
Ktoś, kto gra ofiarę, ma dwie główne bronie: obowiązek i poczucie winy oraz litość i obrzydzenie.
Let's take a look at the first weapon, obligation and guilt.
Przyjrzyjmy się pierwszej broni, obowiązkowi i poczuciu winy.
Here, the person playing the victim claims that you consented to things that you didn't consent to or were not in a position to consent to.
Tutaj osoba odgrywająca ofiarę twierdzi, że ty zgodziłeś się na rzeczy, na które nie wyraziłeś zgody lub nie byłeś w stanie wyrazić zgody.
They impose an obligation on you and make you feel guilty for not living up to that obligation.
Nakłada na ciebie obowiązek i sprawia, że czujesz się winny, że nie spełniłeś tego obowiązku. Próbują zmusić cię do spłacenia długu, na którego zaciągnięcie nie wyraziłeś zgody.
They try to coerce you into paying a debt that you did not consent to taking on.
Spójrzmy na przykład.
Let's take a look at an example.
W wieku 22 lat mąż Jane zostawił ją z dwoma synami, Jamiem i Michaelem.
At the age of 22, Jane's husband left her with their two sons, Jamie and Michael.
Jane powiedziała sobie, że poświęci swoje życie synom, a oni w zamian zaopiekują się nią.
Jane told herself that she would dedicate her life to her sons and that in return they would take care of her.
Zaopiekuję się nimi, pomyślała, a w zamian oni nigdy mnie nie opuszczą.
I will take care of them, she thought, and in return they can never leave me. So keep that in mind.
Należy o tym pamiętać, Jane nakłada obowiązek na swoich synów, wiąże ich ukrytym kontraktem.
Jane is imposing an obligation on her sons. She's binding them into a covert contract.
Ale oni są dziećmi, nie są w stanie zgodzić się na taką umowę.
But they're children. They're not in a position to consent to such a contract.
Więc jak to się rozegra?
So how does this play out?
Jane zrobi dla nich wszystko, dopóki nie zostawią jej samej.
Jane will do anything for them as long as they don't leave her alone. But as they start growing up, naturally, they start wanting to live their own lives.
Ale gdy zaczynają dorastać, naturalnie zaczynają chcieć żyć własnym życiem, chcą spędzać czas ze swoimi przyjaciółmi i kochankami.
They want to spend time with their friends and lovers. And anytime they want to leave the house, anytime they want to do something without her, anytime she feels them creating some distance from her, their mom uses guilt and obligation to make them stay.
I za każdym razem, gdy chcą opuścić dom, gdy chcą zrobić coś bez niej, gdy czuje, że tworzą pewien dystans od niej, ich mama używa poczucia winy i obowiązku, aby zmusić ich do pozostania. Mówi, po tym wszystkim, co dla was zrobiłam, po całym czasie, energii i pieniądzach, które na was poświęciłam, zamierzacie mnie zostawić?
And she says, after everything I've done for you, after all the time, energy, and money I've spent on you, you're just going to leave me?
Jesteście okropnymi synami, powinniście się wstydzić.
You are terrible sons. You should be ashamed. But is this fair of Jane to do?
Ale czy to sprawiedliwe ze strony Jane?
She imposed this contract on her kids.
Nałożyła ten kontrakt na swoje dzieci, zaopiekuję się tobą tak długo, jak długo mnie nie zostawisz.
I will take care of you as long as you never leave me. When they were not in a position to consent to such a contract.
Kiedy nie były w stanie zgodzić się na taką umowę, za każdym razem, gdy wydają się zagrażać jej umowie, wykorzystuje poczucie winy i obowiązku, aby zmusić je do ponownego przestrzegania.
And whenever they seem to threaten her contract, she uses guilt and obligation to force them to comply again. Instead of handling the problem of loneliness in a mature and healthy way, she emotionally blackmails her sons into rescuing her.
Zamiast poradzić sobie z problemem samotności w dojrzały i zdrowy sposób, emocjonalnie szantażuje swoich synów, by ją uratowali.
Przyjrzyjmy się teraz drugiej broni, której ktoś używa grając ofiarę
Now let's look at the second weapon someone uses when playing the victim: pity and disgust.
– litość i obrzydzenie.
Here, the person playing the victim claims that they did not give you legitimate consent when they actually did.
W tym przypadku osoba odgrywająca ofiarę twierdzi, że nie wyraziła na coś zgody, podczas gdy w rzeczywistości to zrobiła.
They're trying to claim they didn't give you legitimate consent so that others will feel pity for them and disgust for you.
Próbuje twierdzić, że nie udzieliła ci uzasadnionej zgody, aby inni czuli do niej litość i obrzydzenie do ciebie.
If people feel pity for them, they get people on their side and increase the chances that someone will come and rescue them.
Jeśli ludzie będą im współczuć, zyskają ludzi po swojej stronie i zwiększają szanse, że ktoś przyjdzie im na ratunek.
If people feel disgust for you, the person playing the victim turns people against you, which will increase the chances that you submit to their demands.
Jeśli ludzie czują do ciebie obrzydzenie, osoba odgrywająca ofiarę zwraca ludzi przeciwko tobie, co zwiększa szansę, że ulegniesz jej żądaniom.
Let's return to our example.
Wróćmy do naszego przykładu.
So Jane's attempt to use guilt and obligation works on one of her sons, Jamie, but they fail to work on Michael.
Próba Jane wykorzystania poczucia winy i obowiązku działa na jednego z synów, Jamie'ego, ale nie działa na Michaela. Michael mówi mamie, że wyprowadza się, by pójść do dobrego koledżu.
Michael tells his mom that he's moving away to go to a good college.
Co więc robi Jane, gdy poczucie winy i obowiązku zawodzą?
So what does Jane do when guilt and obligation fail? She uses pity and disgust.
Używa litości i obrzydzenia. Mówi do Jamiego, syna, który czuje się wobec niej zobowiązany: czy możesz uwierzyć, że Michael zrobiłby to własnej matce?
She says to Jamie, the son who feels obligated to her, can you believe Michael would do that to his own mother? He took all of my money and then left me all alone.
Zabrał wszystkie moje pieniądze, a potem zostawił mnie samą.
She makes Jamie feel pity towards her, increasing the chances he'll rescue her, and makes him feel disgust towards his brother Michael, increasing the chances Jamie will abandon Michael or coerce him into submitting to his mother's demands.
Sprawia, że Jamie czuje do niej litość, zwiększając szansę, że ją uratuje, i sprawia, że czuje obrzydzenie do swojego brata Michaela, zwiększając szansę, że Jamie porzuci Michaela lub zmusi go do poddania się żądaniom matki. Ale czy Jane może twierdzić, że Michael zabrał wszystkie jej pieniądze i odszedł?
But is it fair for Jane to claim that Michael took all of her money and left?
Pamiętaj, że umowa Jane brzmiała: zaopiekuję się tobą tak długo, jak długo mnie nie opuścisz.
Remember, Jane's contract is, I will take care of you as long as you never leave me.
Jane była dorosła, kiedy zdecydowała się zawrzeć tę umowę z Michaelem, ale Michael był tylko dzieckiem.
Jane was an adult when she chose to enter that contract for Michael, but Michael was just a baby.
Jane była w stanie wyrazić uzasadnioną zgodę i to zrobiła, ale oczekiwała od Michaela wzajemnej zgody, której nie był w stanie wyrazić jako dziecko.
Jane was capable of giving legitimate consent, and she did. But she expected a mutual consent from Michael that he wasn't in a position to give as a child.
A nawet gdyby Michael był w stanie wyrazić zgodę, mógł nie chcieć zawrzeć takiej umowy z matką, takiej, w której ona wspiera go w zamian za to, że nigdy jej nie zostawi samej.
And even if Michael was able to give consent, he might not have wanted to enter into that contract with his mother, one where she supports him in exchange for him never leaving her alone.
Udzieliła mu więc legalnej zgody na otrzymywanie jej wsparcia jako dziecko, ale teraz, gdy nie spełnia jej żądań, próbuje twierdzić, że nigdy nie udzieliła mu zgody i że ją wykorzystał.
So she gave him legitimate consent to receive her support as a child. But now that he's not meeting her demands, she's trying to claim that she never gave him consent and that he took advantage of her.
To tylko jeden z przykładów odgrywania roli ofiary, ale może się to zdarzyć w wielu różnych typach relacji, między kochankami, rodziną, przyjaciółmi lub współpracownikami.
That's just one example of someone playing the victim, but it can happen in many different types of relationships, between lovers, family, friends, or co-workers.
Ale każdy, kto gra ofiarę, ma jedną wspólną cechę – ukryte umowy.
But everyone who plays the victim has one thing in common: Covert contracts.
Co to takiego?
What's that?
To ukryte oczekiwanie wobec kogoś innego.
It's a hidden expectation of someone else.
Pamiętaj, że powiedziałem, że dana osoba może grać ofiarę na dwa sposoby.
Remember, I said that a person can play the victim in two ways.
Pierwszy sposób polega na tym, że może udzielić ci uzasadnionej zgody, a następnie twierdzić, że jej nigdy nie udzieliła.
The first way is that they can give you legitimate consent and then claim they never gave it to you. But why would they claim they didn't give it to you?
Ale dlaczego miałaby twierdzić, że jej nie udzieliła? Zwykle dlatego, że mieli ukryte oczekiwania, ukrytą umowę, której nie spełniłeś.
Usually because they had a hidden expectation, a covert contract, which you didn't live up to. And so now they want to claim they never gave you consent to punish you or to make you fulfill the hidden expectation they have.
Dlatego teraz chcą twierdzić, że nigdy nie udzielili ci zgody, aby cię ukarać lub zmusić do spełnienia ukrytych oczekiwań. Drugim sposobem, w jaki ktoś może grać ofiarę, jest twierdzenie, że wyraziłeś zgodę, gdy tego nie zrobiłeś lub nie byłeś w stanie tego zrobić.
The second way someone can play the victim is that they can claim you gave consent when you didn't or were not in a position to. In our previous example with Jane, the mother, she might say to her son Michael, "You were never supposed to leave me."
W naszym poprzednim przykładzie z matką Jane mogła ona powiedzieć swojemu synowi Michaelowi: nigdy nie miałeś mnie zostawić. Ale to było ukryte oczekiwanie, ukryta umowa, którą matka Michaela miała wobec niego.
But that was a hidden expectation, a covert contract that Michael's mother had for him.
Michael nigdy nie wyraził uzasadnionej zgody na to oczekiwanie.
Michael never gave legitimate consent to that expectation.
Jak więc przestać grać ofiarę lub być manipulowanym przez innych ludzi grających ofiarę?
So how do we stop playing the victim or being manipulated by other people playing the victim? The answer comes back to this: mutual consent between people who are in a position to give legitimate consent.
Odpowiedź powraca do wzajemnej zgody między ludźmi, którzy są w stanie wyrazić uzasadnioną zgodę. Musimy mieć jasność co do tego, czego chcemy od innych i czego oni chcą w zamian, a następnie musimy wzajemnie zgodzić się na dawanie sobie tych rzeczy.
We need to be clear about what we want from others and what they want in return. And then we have to mutually consent to give one another those things.
A w przypadkach, w których druga strona nie może udzielić nam zgody, takich jak nasze dzieci, możemy jedynie udzielić im naszej zgody, ale nie możemy wymagać od nich rzeczy, na które nie są w stanie udzielić nam zgody.
And in cases where the other party can't give us consent, such as our children, we are only free to give our consent to them. But we can't demand things of them that they aren't in a position to give us consent for.
Jak zawsze, jest to tylko moja opinia, zrozumienie i interpretacja niektórych idei Nietzschego, a nie rada.
As always, this is just my opinion, understanding, and interpretation of some of Nietzsche's ideas, not advice.
Jeśli podobał Ci się ten film, proszę rozważ polubienie tego filmu.
If you liked the video, please consider liking the video.
A jeśli szukasz innego filmu Nietzschego do obejrzenia po tym, polecam obejrzenie mojego filmu Nietzsche, pokonaj wstyd, stań się tym, kim jesteś.
And if you're looking for another Nietzsche video to watch after this one, I recommend watching my video, Nietzsche, Overcome Shame, Become Who You Are.
Link do niego umieszczę w opisie poniżej i w prawym górnym rogu ekranu.
I'll put a link to it in the description below and in the top right of the screen right now.